Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchu Święty, zapraszam Cię, abyś stał się przewodnikiem tego spotkania i Tobie oddaję swoje usta oraz całego siebie. Mam na imię Andrzej, jestem mężem jednej żony, co warto dzisiaj podkreślić, i ojcem trzech córek. Mój wzrost, jak widać, jest ponad średnią i wykorzystałem go kiedyś jako koszykarz. Ale nie ten, co wyplata kosze, ale jako ten, który starał się trafić piłką do kosza. I niekiedy to się nawet udawało. Reprezentowałem wrocławski Śląsk, kilka innych klubów sportowych oraz nasz kraj, Polskę. Przyjechałem tutaj do sanktuarium z wielką radością, wraz z moimi siostrami i braćmi ze wspólnoty Odbudowa, której charyzmatami jest uwielbianie Boga, głoszenie dobrej nowiny, modlitwy wstawiennicze i troska o losy bezdomnych, z którymi najdłużej związany jest Szymon. Wzorem troski o ubogich jest dla nas święta Jadwiga Śląska, w której sanktuarium gościmy. Ze wspólnoty Odbudowa, jak z żebra Adama, narodziły się odbudowane, czyli wspólnota samych kobiet, których zajęcia są różnorodne, ale zawsze służące drugiemu, a prezeską jest siostra Jana. Nad wszystkimi działaniami czuwa ksiądz Paweł. Chcę podziękować za zaproszenie księdzu proboszczowi tego miejsca oraz wam, drodzy. Inspiracją dla mnie, jakiego, jakiego, jako byłego sportowca, było spotkanie z księdzem, którego miałem przyjemność niedawno poznać. Autorem książki Sport w życiu i nauczaniu świętego Jana Pawła drugiego. Zagadnienie, które będę się starał przybliżyć, jest też związane z Janem Pawłem drugim. Tylko jako emerytowanego sportowca zainteresowała mnie myśl świętego papieża o rodzinie, którą tworzę, i dlatego będę mówił o rodzinie jako kościele domowym w nauczaniu Jana Pawła drugiego.
Wydaje mi się, że należałoby na początku sięgnąć do genezy terminu Kościół domowy. Dalej, zaprawdę powiadam wam, jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Tak właśnie działa obecnie Kościół powszechny. Zbierają się wierni na Eucharystię, w czasie której obecny jest Jezus. Słuchają Słowa Bożego i proszą Pana Boga o wybaczenie grzechów, o zdrowie, o zbawienie dusz bliskich zmarłych i o wszystko, co im leży na sercu. Jednak wcześniej ten Kościół wyglądał inaczej. W początkach chrześcijaństwa, po śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa, wyznawcy nowej religii byli prześladowani, właściwie na całym ówczesnym świecie, również w najpotężniejszym wtedy Cesarstwie Rzymskim. Z powodu wcześniejszych prześladowań wyznawcy Chrystusa mogli spotkać się w ukryciu, w sobie tylko wiadomych miejscach. Początkowo były to podobno katakumby w różnych miastach imperium. Z powodu ich budowy wyjątkowo nadawały się do tego. Były to stare wyrobiska podziemne składające się z licznych korytarzy, sal i pięter, w których zaczęto chować zmarłych. Łatwo było się w nich ukryć i uciec w razie niebezpieczeństwa. O domach, w których odbywały się religijne spotkania, pisze przy każdej okazji święty Paweł. Na przykład w pierwszym liście do Koryntian napisał: Pozdrawiają was kościoły Azji, pozdrawiają was serdecznie w Panu Akwila i Pryscylla wraz z kościołem, który jest w ich domu. Z kolei w liście do Rzymian apostoł Paweł pisał: Pozdrówcie współpracowników moich w Chrystusie Jezusie, Pryskę i Akwilę, którzy za moje życie nadstawiali swe głowy i którym winienem wdzięczność nie tylko ja sam, ale i wszystkie kościoły nawróconych pogan. Pozdrówcie także Kościół, który zbiera się w ich domu. Małżeństwo mieszkało w Rzymie i trudniło się wyrobem namiotów. Akwila był Żydem i dlatego w czterdziestym dziewiątym roku dekretem cesarza Klaudiusza zostali zmuszeni do emigracji. Zamieszkali w Koryncie, gdzie gościli świętego Pawła w Efezie i ponownie w Rzymie. Zajmowali się katechezą, której inicjatorką była Pryscylla, a głosił głównie Akwila, bowiem święty Paweł zabraniał kobietom publicznych wystąpień.
Kobieta niechaj się uczy w cichości, z całym oddaniem się. Nauczać zaś kobiecie nie pozwalam, ani też przewodzić nad mężem, lecz chcę, by trwała w cichości. Uzasadnił to tym, że Ewa została ukształtowana później od Adama i to nie Adam został zwiedziony, lecz zwiedziona kobieta popadła w przestępstwo. Nie oznacza to, że nie cenił kobiecego zaangażowania, spostrzegawczości i logicznego wyciągania wniosków. Bardzo cenił Pryscyllę, a także zareagował na doniesienia niejakiej Chloe z kościoła w Koryncie, która pisała o podziałach wśród wiernych. Nowy Testament mówi o tym podobnie. Mężczyzna i kobieta zajmują takie samo miejsce w oczach Boga i równość dotyczy również ich zbawienia. Jednak właściwą sferą życia kobiety jest rodzina, a nie uczestniczenie czynne w publicznym życiu gminy. Święty Jan Chryzostom, biskup Antiochii w czwartym wieku, a więc bliski wczesnochrześcijańskim myślicielom, wyraził swój sąd o małżeństwie. W homilii dwudziestej na list do Efezjan uważa, że w związku najważniejsza jest zgoda między małżonkami. Uznał to nawet za błogosławieństwo. Równie ważna, a może najważniejsza jest miłość, mocniejsza od każdej władzy. Według niego niewiasta powstała z ciała mężczyzny, a to oznacza, że poślubił własne ciało. Powstaje więc pytanie, czy można nie kochać swojego ciała, samego siebie i nie być ze sobą w zgodzie? Jego zdanie o roli mężczyzny i kobiety w małżeństwie jest zgodne z nauczaniem świętego Pawła. Okres gromadzenia się wiernych w domach minął wraz z rozprzestrzenieniem się wiary chrześcijańskiej na innych terytoriach. Nastąpił rozwój budownictwa sakralnego. Budowano kościoły, do których przeniosła się funkcja modlitwy i katechezy z domów prywatnych. Nie znaczy to, że kościoły domowe przestały istnieć. Przejdźmy do symboliki domu. Najlepiej oddaje ją angielskie powiedzenie My home is my castle. Słowo zamek oznacza przede wszystkim bezpieczeństwo, trwałość, schronienie, ale także mieszkanie, tradycję, gniazdo rodzinne, ród, dynastię, ojczyznę, gościnność, intymność. W bardziej metafizycznym znaczeniu domem jest też nasze ciało.
w którym zamieszkuje nieśmiertelna dusza. Nic więc dziwnego, że pierwsi chrześcijanie w domach szukali bezpieczeństwa i możliwości swobodnego głoszenia Słowa Bożego. W domach tych spotykali się ze współwyznawcami i nauczycielami z dala od władzy, na ogół nieprzychylnej nowym religiom. Drugim elementem nazwy jest Kościół, utworzony przez Jezusa. Jest zbiorem ludzi wyznających tę samą wiarę, realizujących w życiu Jego naukę. Podstawową komórką każdej społeczności, w tym naszej, chrześcijańskiej, jest rodzina, składająca się z mężczyzny i kobiety połączonych sakramentem małżeństwa oraz dzieci i czasami z dziadków i babć. Jeśli to wszystko poskładamy, to wyjdzie nam właśnie Kościół domowy. W dzisiejszych czasach stanowi jakby dopełnienie Kościoła powszechnego, bowiem nie może go zastąpić. Początkiem każdej rodziny jest małżeństwo sakramentalne, przytaczając myśl Jana Chryzostoma. Również Tertulian w jednym z pism o zasłużonej sławie tak pisze: jakże potrafię wysłowić szczęście tego małżeństwa, które wiążą Kościół, ofiara eucharystyczna umacnia, a błogosławieństwo pieczętuje. Aniołowie ogłaszają, a Ojciec potwierdza. Owszem, są prawdziwe. Dwoje w jednym ciele, a gdzie jest jedno ciało, jeden jest też duch. Teraz nie mogę się powstrzymać, żeby nie przytoczyć pięknych słów Jana Pawła drugiego z medytacji nad Księgą Rodzaju zawartych w Tryptyku Rzymskim. A kiedy będą się stawać jednym ciałem, przedziwne zjednoczenie. Za jego horyzontem odsłania się ojcostwo i macierzyństwo. Sięgają wówczas do źródeł życia, które są w nich. Sięgają do początku. Adam poznał swoją żonę, a ona poczęła i porodziła. Wiedzą, że przeszli próg największej odpowiedzialności. Właśnie ta odpowiedzialność spoczywa na małżonkach za tworzenie domowego kościoła i przybliżaniu podstaw naszej wiary swemu potomstwu i całej rodzinie. Papież Jan Paweł drugi poświęcił wiele miejsca w swojej nauce właśnie rodzinie i jej roli w życiu społecznym. Wskazywał też niebezpieczeństwa czyhające na jej jedność i rozwój. Swoje myśli zawarł w adhortacji Familiaris Consortio.
Powstała ona po to, aby umocnić tych, którzy wiedzą, jakie wartości niesie ze sobą małżeństwo i rodzina, a także tych, którzy pod wpływem czynników zewnętrznych popadają w zwątpienie. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. A ponieważ Bóg jest miłością, dlatego stworzył ludzi do miłości. Ona jest więc związana organicznie z istotą ludzką i niesie z sobą odpowiedzialność również za wspólnotę. Bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną. Bóg nakazał, aby mężczyzna i kobieta oddawali się sobie w aktach małżeńskich. Lecz nie może to tylko być biologia. Jest to prawdziwe, ludzkie tylko wtedy, kiedy wynika z miłości i to tylko trwałej. Jeżeli tylko to uczucie jest płytkie i któreś z małżonków liczy się ze zmianą decyzji w przyszłości, ten akt oddania nie jest całkowity. Rodzina powinna być zatem ważna. Tymczasem współczesny model życia przyczynia się do jej cierpienia. Upadek małżeństwa pociąga za sobą upadek rodziny, a z kolei ten nieuchronnie prowadzi do zaniku wiary i tym samym może dojść do odejścia z Kościoła. Nie mam więc wątpliwości, że ostateczna bitwa z szatanem będzie toczyła się właśnie o rodzinę. Nie mamy złudzeń, że stajemy się dzisiaj świadkami tego. Coraz więcej małżeństw się rozchodzi, pojawiają się w przestrzeni naszej małżeństwa jednopłciowe, a i nie brak osób, które nie mają potrzeby zakładania rodziny. Oraz tacy, którzy świadomie nie zawierają żadnego małżeństwa, aby ułatwić sobie ewentualne rozejście. Zauważam, że rozpadają się te rodziny, które odchodzą od Boga, nie żyją Bożymi przykazaniami i nie ma miejsca dla Boga w nich. Choć nie jest to regułą. Widzimy zatem, że rodziny przeżywają dzisiaj prawdziwe trzęsienie ziemi. A jak wygląda rodzina, tak wygląda i Kościół. Wiemy dobrze, że Jan Paweł drugi podjął walkę właśnie o rodzinę, ponieważ przyszłość ludzkości prowadzi przez rodzinę i w niej znajduje się znakomite podłoże do wyrastania i pielęgnowania oraz przekazywania młodemu człowiekowi odpowiednich wartości. Rodzina o słabej kondycji duchowej charakteryzuje się zanikiem praktyk religijnych, zobojętnieniem na codzienne modlitwy, ale i na uczestnictwo w niedzielnych Eucharystiach. I coraz większy odsetek naszych dzieci rezygnuje z chodzenia na lekcje religii.
Rodzice ci uważają, że są na tyle silni, iż poradzą sobie ze wszystkim sami. Nic bardziej mylnego. Bez Bożej łaski nie zrobimy tego. Potrzeba indywidualnego, osobistego odniesienia się do dobrej nowiny, jaką obwieścił nam Pan Jezus. Ukazał On pewien zamysł, w którym jest miejsce dla ciebie i dla mnie, bo przecież w historii zbawienia odbija się historia życia każdego z nas. Można zauważyć tu pewne koniugacje Bożego zamysłu z wolnością człowieka, któremu bardzo dobrze udaje się realizować to, co sam chce. Ten zamysł przychodzi jak błyskawica i albo kogoś porazi, albo kogoś oświeci. Dzisiejszy rodzic, przeciętny rodzic, wymaga od swojego dziecka, by było dobre, grzeczne, by odnalazło się w dzisiejszym świecie. I owszem, do kościółka też niech wstąpi. To jest typ religijności, ale, ale chyba religijności pogańskiej, aby było nam dobrze, wygodnie i po naszemu. I takie zachowanie stało się popularne w naszych czasach. A to my, rodzice, powinniśmy pamiętać o czym, że stanowimy przykład, jak należy żyć, postępować. Jesteśmy takimi przewodnikami, a szczególnie faceci. Prawdziwy mężczyzna w domu powinien nadawać ton i być twórcą takiego kościoła domowego i wdrażać, nauczać jako pierwszy reguły i zasady życia chrześcijańskiego. Wspominany wcześniej Jan Chryzostom mówił, ojciec, jak biskup w kościele, jest odpowiedzialnym nauczycielem prawd wiary w rodzinie. Jako taki zaś, podobnie jak biskup, powinien świecić przykładem wzorowego życia i mądrości. Być łagodny i wyrozumiały oraz gorliwy w studiowaniu Pisma Świętego i dzielenia się nim. Ojciec jako głowa rodziny winien więc przynosić z kościoła do swoich domowników i jego atmosferę. Zasłyszane tam upomnienia i pouczenia religijne, powtarzać je, objaśniać i utrwalać w ich umysłach, stawać się niejako ich domowym duszpasterzem, odpowiedzialnym za ich zbawienie.
Wtedy dom stanie się prawdziwie kościołem, w którym działa Duch Święty, rozsiewając pokój i zgodę. Uczynisz to nie przez zmienianie murów czy naruszanie fundamentów, lecz przez zaproszenie do Twego stołu Pana Niebios. Tam, gdzie jest nauczanie duchowe, umiar i powaga, łagodność, tam, gdzie są mąż i żona oraz dzieci, gdzie jest zgoda i przyjaźń i gdzie cnota stanowi więź między ludźmi, tam pośrodku jest Chrystus. Nie szuka On złotego dachu, ani kolumn jaśniejących, niczym błyskawice, ani piękna marmurów, szuka wdzięku duszy i stołu zastawionego sprawiedliwością. Natomiast ja miałem taki przywilej, że w moim domu często robił to ojciec Andrzej Smołka, którego niektórzy z was znają. Był konkretny, widzący i wiedzący wiele. Bolało go, gdy patrzył na ludzi, którzy w tej cukierni po przeciwnej stronie przed jedzeniem nie czynili znaku krzyża. Traktował to jak brak odwagi przyznania się do Pana Jezusa. Myślę, że każdy z nas może być kimś, kto publicznie przyznaje się do Jezusa, nie obawiając się braku akceptacji ze strony wielu ludzi. Potwierdzają to słowa Symeona, który nazwał Jezusa znakiem sprzeciwu. Musisz być odważny i wierny swoim przekonaniom i głosić je na przekór współczesnym trendom. Miejmy odwagę stać się jak Chrystus, głosem sprzeciwu wobec tego świata. Prawdziwa miłość małżeńska przekłada się na odpowiedzialne rodzicielstwo, które nie tylko biologicznie da nowe życie, ale przez lata będzie pracowało nad ukształtowaniem duchowym i moralnym nowego człowieka. W tym konieczna jest miłość oraz harmonia i trwała współpraca obydwojga rodziców. Ta zapewnia małżeństwo, będące owocem miłości, a nie powstałe na skutek nacisków społecznych, władzy czy rodziny, szukającej w tym akcie możliwości wzbogacenia się lub otrzymaniu innych beneficjów. I takie małżeństwo zawarte z głębokiego uczucia jest zgodne z Bożym zamysłem, bowiem małżeńska miłość jest obrazem przymierza łączącego Boga z ludem.
Małżeństwa z rozsądku nie są zgodne z wolą Bożą i jako takie nie gwarantują ciągłości i prawdziwego wychowania potomstwa. Także każdy postępek przeciwko przymierzu małżeńskiemu staje się niewiernością wobec Boga. Jan Paweł drugi pisze również, że Kościół, interpretując Słowo Boże, zaliczył małżeństwo do jednego z siedmiu sakramentów Nowego Przymierza. Przez chrzest młodzi zostają ostatecznie włączeni w Nowe Przymierze, w przymierze Chrystusa z Kościołem. I sakrament małżeństwa jest kontynuacją tego sakramentalnego przywiązania. To, że małżeństwo jest sakramentem, powoduje, iż staje się związkiem trwałym i nierozerwalnym, tak jak nierozerwalny jest związek Chrystusa z Kościołem i jest jego pamiątką. W rodzinie wytwarza się dużo związków międzyludzkich, takich jak ojcostwo, macierzyństwo, synostwo, braterstwo i wszyscy są członkami rodziny ludzkiej i należą do rodziny Bożej, którą jest Kościół i którą mają budować. Jest tak, ponieważ miłość małżeńska skierowana jest na rodzenie i wychowywanie potomstwa. Ich miłość do dzieci ma być odbiciem ojcowskiej miłości Boga. Małżeństwo jest również wartością, gdy z jakichś biologicznych najczęściej powodów urodzenie dzieci nie jest możliwe. Związek dwojga ludzi może się wówczas spełnić poprzez adopcję lub inne formy wychowawcze. Scalenie i jednoczenie rodziny oznacza wspólnotę rodziców i dzieci, braci i sióstr oraz innych krewnych. I to nie tylko poprzez więzy krwi, ale poprzez zawiązanie i rozwijanie więzów ducha. To scalenie w połączeniu z jednością wiary i Kościołem pozwala tę wspólnotę nazwać Kościołem domowym. Nawiązując do prac Synodu Biskupów, Jan Paweł drugi pisze, że rodzina powinna stawać się wspólnotą osób znajdujących w miłości bodziec do przyjęcia, szanowania i popierania rozwoju każdego z jej członków, w tym duchowego. W tym względzie prawa i obowiązki kobiet i mężczyzn mają i są jednakowe. Rodzina jest powołana do budowania Królestwa Bożego na ziemi przez uczestnictwo w działaniu Kościoła. Kościół, budując rodzinę chrześcijańską, pokazuje, czym ona ma być, jaka ma być względem, aby była zgodna z zamysłem Boga. Te silne więzy łączące Kościół i rodzinę tworzą z niej właśnie Kościół domowy. W tym Kościele należy również głosić Słowo Boże poprzez wspólne czytanie Pisma Świętego i wspólną modlitwę. Święty Jan Paweł drugi uzmysłowił tak naprawdę w skrócie, że los człowieka zależy od rodziny.
Stworzył papieską Radę do Spraw Rodziny jako organ do pomocy rodzinom na całym świecie w duchu ekumenizmu każdej rodzinie. Jego marzeniem było, aby każda rodzina stworzyła swój domowy kościół, gdzie mimo pędu współczesnego życia znajdzie się czas na wspólne rozważanie Słowa Bożego i modlitwę. Chciał, aby z dnia na dzień coraz bardziej odkrywały wielkość i świętość swego powołania, aby stały wiernie na straży pięknej miłości i każdego poczętego życia, aby w dzisiejszych czasach umiały obronić cenne dziedzictwo wiary i przekazać je następnym pokoleniem Polaków. Wzorowym przykładem małżeństwa sakramentalnego jest znana mi para, którą bardzo lubię odwiedzać w ich domu i podziwiać, jak po pięćdziesięciu pięciu latach bycia razem mają ciągle szacunek do siebie. Gdy pytałem o receptę, stwierdzili, że w ich wspólne szczęście jest wpisana niesłabnąca wielka miłość oraz wzajemna tolerancja, umiejętność przebaczenia i szukania kompromisów. Wierzę, że ta droga doprowadzi ich do diamentowych godów. Zatem wzorujmy się na tej parze, bo pokazują, że z mocą Chrystusa można podnieść się z każdego upadku i nadal się sobą cieszyć. A dzieląc każdy problem na dwoje, zawsze on będzie lżejszy. Dbajmy. Dbajmy o nasze żony, o naszych mężów. Nie dawajmy nieprzyjacielowi powodów do radości. Bóg w Nowym i Starym Testamencie zachęca nas do gościnności, aby domowe miłosierdzie pozwalało chrześcijanom otwierać drzwi swoich domów. Staram się i ja tak czynić. Dzielę się z Bogiem tym, co dostałem od Niego. W moim domu, który jest otwarty dla wszystkich, spotykamy się, modlimy i uwielbiamy Go. To miejsce nazywa się Arka, a od niedawna dzięki wspólnocie Odbudowa i przyjaciołom stworzyliśmy Izbę Pamięci Ojca Andrzeja Smołki, do której chętnych serdecznie zapraszamy. Dziękuję. Dziękuję, że mogłem tu być, bo to ogromna łaska. Ogromna łaska dla mnie. Niech dobry Bóg będzie z nami i błogosławi nam. Amen.